Po wynikach widać, że się wyspałeś po wczorajszej imprezie na rozdaniu nagród Radia S K.
No tak, Radio S K rzeczywiście dało mi szansę bycia przy pięknych dziewczynach, które pięknie śpiewają, także dla mnie to była frajda e, móc tą statuetkę wręczać. Oczywiście wykorzystałem to, bo było osiem tysięcy ludzi, więc e, dla Williams Martini Racing, a w zasadzie dla tej akcji bezpieczeństwa ryknęliśmy z ośmiotysięcznym tłumem e, kibiców, w zasadzie ludzi kochających muzykę, nie kibiców. Ja to mam zawsze we krwi mówić kibiców, ale rzeczywiście fajny moment. E, Później szybko trzeba było spać, ja już się nauczyłem szybko spać. No a dzisiaj rano świeci słońce, aczkolwiek w lesie było parę miejsc takich, że zasapaliśmy i nawet oparcie o krzaczki, oglądałem, jak narożniki wyglądają, ale samochód bardzo dobrze się spisuje, zmieniliśmy zawieszenie na te, które było na pierwszym odcinku specjalnym Nieba Ziemia. Na pewno bym drugiego odcinka tak dużo nie przegrał do siebie, bo przegrałem dwie minuty prawie, gdybym miał te zawieszenie, także to jest fenomenalne. Testujemy pewne rzeczy i te, te zawieszenie, które wymyślił Nani, jest super.